Moje włosy to jakaś totalna katastrofa. Ale co tam? Cześć i czołem, moi kochani, witam was w kolejnym Q&A na Malcie, ponieważ wielu z was, bardzo wielu z was pod zdjęciami wysyłało komentarze, jak się tu mam, o co w tym chodzi w ogóle, co tu się dzieje, jak to się dzieje, gdzie jestem. Więc postanowiłam, czemu nie zrobić Q&A z waszymi pytaniami. Więc może zaczniemy. Bartłomiej Tomiasz Piotrowski zadał pytanie, dużo pytań, więc może wybiorę tylko jedno. Czy polecasz naukę za granicą i tak dalej? Szczerze, naprawdę bardzo polecam. I to nie, że pojedziesz sobie gdzieś z rodzicami za granicę i jedyne, gdzie używasz obcego języka, czyli angielskiego, nie wiem, w sklepie czy gdzieś, bo taka nauka, gdzie tutaj po prostu musimy używać tego języka na co dzień, cały czas, między kolegami, bo inaczej się nie dogadasz, to jest tym najlepsze, bo cały czas używasz tego języka i wiesz, <clears throat> nabierasz wprawy. Kolejne pytanie jest od Klaudii Włodarczyk. Czy twój wyjazd jest jakoś połączony z wyjazdem Master Czułka do Japonii? Bo zauważyłam, że uczyliście się w tej samej szkole. Po pierwsze, nie uczyliśmy w tej samej szkole. On się uczył w Japonii japońskiego. Ja się uczę w szkole na Malcie, nie maltańskiego, uczę się angielskiego, ale tak, nasze wyjazdy są połączone w ten sposób, że EF Polska wysłało nas właśnie w ten. Kolejne pytanie jest od Julii Topczewskiej. Jesteś tam ze szkoły w formie wycieczki, czy co? I z koleżankami i kolegami z klasy? Nie, nie jestem tu ze szkoły, znaczy tak, ze szkoły, ale ze szkoły EF. EF Polska. I mogłam zabrać ze sobą tą tu osobę, która się opala. Ja nie mogę. <laughs> Znaczy mogę, ja już jestem opalona, ja już mam dość. Kolejne pytanie. Sebastian Domgała zapytał, czy mieszkańcy Malty dobrze potrafią mówić po angielsku, czy tylko z młodym pokoleniem da się porozumieć? Po pierwsze, mieszkańcy Malty są tak miłymi osobami. Dosłownie idziesz, a ktoś ci mówi hello, how are you, good day, bla bla bla, po prostu mega. I 90% Maltańczyków mówi po maltańsku, 10% mówi po angielsku. Z tego, co zapamiętałam, tak. Ale to nie znaczy, że z 90% się nie porozumiesz, bo oni może i nie mówią po angielsku tak dobrze i super i ten, ale oni rozumieją angielski. Tak samo była historia naszego syna, rodziny, u której mieszkamy. Mówił, że kiedyś właśnie musiał się dogadać z jakimś, bo on mówi tylko po angielsku, trochę rozumie maltański, a znowu gadał z Maltańczykiem, który Rozumie angielski, a mówi tylko po maltańsku. Jeden mówił po maltańsku, drugi mówił po angielsku i bez błędu się porozumieli, <laughs> więc to nie jest tutaj problem. Kolejne pytanie jest od Jakuba Pawelca. Co robi tam Aleksandra Bura? Jak się zachowuje? Czy nie przesadza w zabawie? Podobno olewa chłopaka. Kuba, Kuba, no proszę cię. Nie olewa cię, no. Zaśmiała się. Ja dzwoń tam do niego, bo będzie zazdrosny zaś. Okej. Next question. Klaudia Lis zapytała, co cię najbardziej ucieszyło, a co zasmuciło, jeśli jest taka rzecz w tym wyjeździe? Zasmuciło mnie to, że w pierwszym tygodniu nasza pogoda tutaj, nie nasza pogoda, pogoda tutaj była taka zmienna, że raz po prostu słońce, raz padało, raz wiało, raz było zimno, w zimowych kurtkach tu chodziliśmy, ale teraz jest słoneczko, drugi tydzień jest przepiękny, więc jest cudownie. Dalej. Sebastian Zając zapytał, czy na Malcie są jakieś ciekawe miejsca i czy ogólnie ci się tam podoba? Pozdrawiam. Na Malcie jak Malcie, są tu przepiękne plaże, ale można też się wybrać na wycieczkę na Comino, to jest sąsiednia wyspa, albo na Gozo. Na Gozo jest na przykład super Azure Window, gdzie Azure Window, gdzie nagrywali Gry o Tron. Albo na przykład Comino, gdzie jest Blue Lagoon i jest tam tak przepięknie, jest tam cudnie. Więc na Malcie jest wiele pięknych miejsc i ciekawych. Polecam. Mateusz Elvis Guzik. Ja tam się zapytam, jak się czujesz, czy miło spędzasz czas? No i jak poza nauką go spędzasz? Spędzam go cudownie, czuję się super, znaczy, wiecie, zmiana klimatu i katarek trochę był i kaszelek trochę też, ale jest mega. Spędzam go super i to nie jest tak, że fajny czas spędzam poza szkołą tylko, bo w szkole bawimy się też mega, jest fajnie, nauczyciele są tacy... Fajnie się z nimi gada, nie tylko, wiecie, nauka, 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 chociaż to też, ale gadasz też z nimi, praktykujesz ten język i jest to naprawdę mega. Ala Jasińska zapytała, mieszkasz u rodziny czy w kampusie? Poza lekcjami macie wolny czas i możliwość wychodzenia gdziekolwiek. Mieszkam u rodziny, chociaż jest też możliwość mieszkania w rezydencji, ale ja uważam, że mieszkanie u rodziny jest lepsze. To znaczy, zależy jaka rodzina ci się trafi. Myśmy mieli wielkie szczęście i rodzina, u której mieszkamy, jest tak cudowna, jest cudowna. No ale uważam, że jeśli trafi ci się właśnie taka fajna rodzina, która rozmawia po angielsku, nie po maltańsku na przykład tutaj, to to jest mega, ponieważ znowu praktykujesz język, znowu musisz go cały czas używać.
I tym sposobem go szkolisz. Poza lekcjami możemy może nie robić co chcemy, ale możemy wyjść na miasto ze znajomymi gdzieś, iść się pobawić. Jurek Jurobinias zapytał, nie nudzi ci się to całe wyjeżdżanie za granicę czy gdziekolwiek? Opowiedz, jak to jest, jak tak się jeździ i jeździ. Wiesz co, to mi się nigdy nie znudzi. Podróżowanie, jest tyle ciekawych miejsc na świecie, że podróżowanie nie wiem jak komukolwiek mogłoby się znudzić. Oczywiście tak, tęsknić za rodziną, za znajomymi i w ogóle. No ale zwiedzasz świat, to jest w tym najlepsze. Kolejne pytanko. Madzia Świątańska. Czy poznałaś jakieś nowe słówka, których wcześniej nie wiedziałaś? Ja to poznaję co chwilę jakoś nowe słówko. Na lekcji poznajemy tego z 10, nawet na jednej lekcji może różne sformułowania, różne słówka, co chwilę coś jest coś nowego. No i chyba o to w tym chodzi, nie? Poznajesz nowe słówka, szkolisz swój język, więc tak, uczę się tu nowych słówek codziennie. Joanna Piasecka. Na kursie jakiego języka jesteś? Jestem na kursie języka angielskiego. Tak, to było na tyle. Małgorzata Jerczak. Jak wygląda rozkład dnia na takim obozie? Możesz zacząć na 8:30, możesz zacząć na 11:35, możesz zacząć na 15:10. To zależy, na jakim profilu, że tak jesteś, na jakim, czy jesteś na kursie generalnym, intensywnym, czy coś w tym stylu. I potem ci się ten timetable, twój rozkład dnia zmienia. No i ja na przykład dzisiaj mieliśmy na 11:35 do 12:55. Teraz mamy 2 godzinki przerwy i potem mamy na 15:10 do 18:00 chyba? Znaczy tam też są jakieś małe przerwy, żeby coś zjeść, coś wypić. Oczywiście na lekcji też możesz iść do łazienki, wypić coś, zjeść czy coś takiego. Bo przecież nie padniesz tam z głodu. Na ile tam jesteś i z kim? 2 tygodnie? I jak mówiłam, z tą panią. Oliwia Gradowska zapytała, czy masz czas na wieczorne czytanie książek? Nie byłabym sobą, gdybym nie czytała tutaj, może nie co wieczór, ale czasem wieczorem jakiś książek, więc tak. <laughs> Co się stało? To jest właśnie gościu ze staw. Bardzo fajny, bardzo zabawny, więc tak. Znajdzie się też czas na wieczorne czytanie książek, jak jest jakiś taki, wiecie, chillaucik wieczorem albo coś. Tomasz Dykowski zapytał, czy na tym kursie musisz wyłącznie mówić w języku obcym? I teraz tak, nie, nie muszę, ale dobrze, jeśli bym to robiła. I robię to głównie, nawet czasami z Olą po prostu dla zabawy idziemy po mieście i gadamy po angielsku, bo czemu nie? Ale w szkole nauczyciele mówią, na lekcjach, nawet jeśli obok ciebie siedzi osoba z tego samego kraju, możecie rozmawiać w swoim języku, Może nie tyle wymagają, bardziej chcą, zachęcają cię do tego, żebyś używała właśnie tego angielskiego, bo po to tu jesteś, żeby szkolić angielski. Nawet jeśli ta osoba nie zna jakiegoś słówka, a ty wiesz, jakie jest znaczenie tego słówka w języku polskim, to jeśli ta osoba chce wiedzieć, co to jest za słówko, wyjaśniam jej inaczej, wyjaśniam jej w angielskim, ponieważ jakbym wyjaśniła jej tak prosto, co to jest, no to możliwe, żeby tego nie zapamiętała albo coś. A tak, to szkolisz swój angielski, szkolisz... Kurde, ja tyle razy już w tym filmiku powiedziałam szkolić swój angielski, no ale po to tu jestem, no. Więc nie jest to aż tak wymagane, ale nalegają, żeby się w tej szkole i nawet poza szkołą porozmawiać właśnie w języku angielskim. Bye. I ludzie się na mnie dziwnie patrzą i to jest bardzo śmieszne, naprawdę bardzo zabawne. I to jest dziwne trochę, bo mnie mierzą wzrokiem, ale okej. Magda Mierzwa zapytała, masz tam ciepło na tej Malcie? No jasne, że mam. Patrz, słoneczko, upalona już ich jest. Nie, nie umiem mówić po śląsku, nie śmiejcie się ze mnie, proszę. Co? Polacy? O matko! <laughs> Dzień dobry. Marianna Pinior zapytała, kiedy wracasz do domu, od kiedy do kiedy jesteś na Malcie i czy są tam jacyś przystojni faceci? Więc jestem tu na 2 tygodnie, przyjechałam 1 maja, wracam jutro i nie, wcale tu nie ma przystojnych facetów. W ogóle. Zuza Rejdak zapytała, jaką książkę ze sobą wzięłaś, jeżeli w ogóle wzięłaś? Pozdrawiam i życzę udanego wyjazdu. Również pozdrawiam, również dziękuję. Wzięłam ze sobą książkę pod tytułem Panika. Fajna, taka ciekawa, polecam. Marcin Szymański zapytał, jak było w samolocie? W samolocie było super, lubię latać samolotem, ale drugi lot, pojechaliśmy z Krakowa do Frankfurtu i z Frankfurtu na Maltę. I kiedy wylecieliśmy z Frankfurtu, pierwszy raz w życiu, lecąc samolotem, bałam się o swoje życie. Były tak mocny wiatr i takie turbulencje, że ja serio, po prostu ja myślałam, że lecimy i nagle bum i nie ma nas. Ale przeżyłyśmy. Izabela Wierzbowska zapytała, jakie było najpiękniejsze miejsce, które zobaczyłaś? Blue Lagoon. Było tam cudownie. Taka przejrzysta woda, taka plaża, no cudownie po prostu. Więc to już by były wszystkie pytania. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Łapkujcie, subskrybujcie. Tam na dole macie linki do mojego Instagrama, Face'a i całej reszty, chyba Snapchata też. Więc no. Pa, pa!
Kochani, mam dla was jeszcze jedną bardzo ważną wiadomość. Tak, jestem już w domu, jak widać, od 2 <laughs> tygodni, ale nie, to nie jest ta wiadomość. 4 czerwca pojawię się w Galerii Krakowskiej na evencie. Będziecie mogli sobie ze mną zrobić jakieś selfie, zdjęcia, czy dostać mój autograf. Całe spotkanie prowadzi Radio RMF i będą tam różne ciekawe wywiady, czy puszczą też na przykład moje najciekawsze filmiki. Cały taki mały backstage z tego eventu będziecie mogli oglądać na Snapchacie galerii. O ile pamiętam, to Galeria KRK. No i co? No zapraszam, jeśli chcecie mnie spotkać na żywo, jakieś tam te zdjęcia sobie ze mną porobić, to zapraszam. To było na tyle. Jeszcze raz, pa pa!